Z tej strony Dominik Terra, witam Was na moim kanale. W kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku odpakujemy sobie tą paczkę, która przyszła dzisiaj właśnie do mnie. Tutaj znajdują się 5 nimf danego gatunku i 30 jaj danego gatunku. Już przedstawiałem te gatunki na tym kanale, ale jeszcze przypomnę, jakie to są gatunki. Obejrzymy sobie, czy doszły żywe. A następnie w dzisiejszym odcinku przedstawimy nowe terrarium, które stworzyłem. I zrobiłem małą rewolucję w tym terrarium i zobaczycie, jak to wygląda. No i dobra, jesteśmy już przy openingu paczki. No i dobra, odpakowujemy. I tutaj mamy Olistinen Teasing Conhuran, czyli to, co mówiłem wam na poprzednim odcinku. No i mam jeszcze Copreolens gratis, jakiegoś gratisa. Wielkie dzięki. Zobaczmy sobie. Widzimy. Tu są chyba te dwie gratis. Te zamówiłem w pojemniku. Ale zanim będę miał je w pojemniku, to przejdziemy do drugiego pojemnika. I mamy drugi pojemnik, odpakowujemy go. Tutaj mamy 30 jaj tego gatunku. Dostałem większe tutaj sztuki, proszę bardzo. Proszę bardzo, ale piękne. Bardzo mi się podobają. I tutaj mamy docelowe terrarium. Malutkie terraryjko. No i jesteśmy właśnie przy tym, co stworzyłem. Bo stworzyłem podstawkę, żeby łatwiej było łapać. I jeszcze będzie plan taki, żeby stworzyć dookoła terrarium ramkę. Więc tak, tutaj mamy taki mały pojemniczek, który stworzyłem sam wczoraj. I w środku jest LED. Jest w środku LED, kabel, który idzie do przedłużacza. A od środka wygląda to tak. I tu będą większe osobniki. I tam jest właśnie ten LED.
Tu będą większe osobniki, które mi już podrosną, imago, bądź może przed wylinkę przed imago. Tutaj będą właśnie większe osobniki. Jeszcze raz możemy zobaczyć. No i dobra, kończymy. Widzimy się w końcówce tego filmu. Myślę, że Wam się spodobało. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę oraz zostawcie miły komentarz. Kolejny odcinek będzie w przekładaniu jaj do inkubatorów. To będą dwa gatunki, które będę inkubował. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się. Pa.